Zobacz, jak bezkarna mafia z Afrodyty Spa w Ośnie Lubuskim dokonuje kolejnego napadu rabunkowego z usiłowaniem zabójstwa na swego klienta, na oczach znajdujących się tam uciekających, przestraszonych dzieci, ich rodziców i innych uciekających klientów. Widać, jak pracownicy spa najpierw idą za klientem, a następnie, we trzech, rzucają się na niego i przewracają go na betonową brudną podłogę, na której go kopią, biją i okradają. Widoczny w białej koszulce to Karol Jachimowicz, w brązowym uniformie to Artem Teslenko i ubrany na czarno to kierownik Afrodyty Spa, Piotr Jadwiżak. To on okradał klientowi kieszenie, a w dalszej części krwawego pobicia ukradł klientowi telefon. Przy tym pobiciu i okradaniu klienta byli obecni właściciele Afrodyty Lech Kukorowski i Ludwik Chomicz oraz dyrektorka Afrodyty Krystyna Zmitrowicz ze swoim mężem policjantem, policjant Jerzy Zmitrowicz, wykorzystując, iż jest policjantem, wraz z żoną Krystyną Zmitrowicz, bardzo długo uniemożliwiali lekarzowi pogotowia udzielenia pomocy pobitemu i okradzionemu klientowi, którego do dziś wyniszczają w jego miejscu zamieszkania, jak i medialnie, za pomocą pomówień i kłamstw przy wykorzystaniu telewizji, jak również zlecanie i upublicznianie oszczerczych artykułów w prasie i na medialnych portalach internetowych. Sąd powiedział o nich, cytuję, to mafia, z czym nie tylko my się zgadzamy, ciebie też to może spotkać, więc lepiej nie ryzykuj i nie jedź do niebezpiecznej Afrodyty. Polecam tuż obok położony piękny, tani i bezpieczny czterogwiazdkowy hotel Woiński Spa w pobliskich Lubniewicach lub gdzieś indziej, aby nie do Afrodyty i w jej szpony mafii. Włącz subskrypcję, by być na bieżąco. Dziękuję za uwagę.